Bystrzycy, były gracz Rakowa. Za wiele w tej Częstochowie Pindroch nie pograł, ale Puchar Polski ma wpisany w swoją kolekcję. Kamil Wojtkowski, kapitalnie zapowiadała się ta kariera. Blisko sto spotkań w Ekstraklasie w barwach Pogoni i Wisły Kraków. Teraz świetne dośrodkowanie i broni Pindroch. Jeszcze szansa gospodarzy.
Tutaj lepsi w tym pierwszym fragmencie, a to jeszcze raz ta sytuacja. Trochę może odchylony Banach, ale to była sytuacja do na gola.
W drugim zespole. No ta kariera jednak zahamowała. Wojtkowski. Zaucha. Jeszcze raz Wojtkowski do Chełmeckiego. Chełmecki!
Ostry kąt, no spróbował. To i tak.
Ruszył Deja, ale prosto w ręce Mikołaja Smyłka. Dobry ten strzał, mocny, ale w środku.
No ma czyste podbicie Deja, <laughs> tak, te przerzuty dobre na czterdzieści pięćdziesiąt metrów, ten strzał też czysty, natomiast no...
W razie
Ale świetne zagranie, teraz oko.
Stal Stalowa Wola. Zaucha Chełmecki! Jej, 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 jak było blisko.
Tam naprawdę zabrakło centymetrów do tego, żeby ta bramka po, po odbiciu od słupka wpadła. To była wewnętrzna
dziewięćdziesiąt pięć Roginić, dwadzieścia Malamis, dziesięć Deja, szesnaście Żyra, dwadzieścia dwa Orlik i z dziewiętnastką Banaszak. Rozpoczęli gospodarze. Bez Orlika i Roginicia. Grać będzie teraz.
część. Więc ja tak naprawdę po tych minutach w tej drugiej połowie, ale zobaczmy.
Teraz okazja, broni Pindroch kapitalnie i wybija piłkę Broda.
No właśnie, i ta sytuacja nadeszła i tu mogło się podziać. Tutaj ta sytuacja, no nie była łatwa sytuacja, gonił tą piłkę, ale to zagranie takie bardzo trudne dla obrońców, tutaj jeszcze nie przecięta ta piłka. Za akcją partnerzy, nie było ich w polu karnym, Struzik czekał, komu tą piłkę zagrać.
Imiela. Imiela! Broni Pindroch! A my oglądamy jeszcze raz świetną akcję indywidualną Imieli z tym pięknym, mocnym strzałem, ale też kapitalną interwencją Pindrocha.
Właściwie bez takiego rozbiegu Imiela, zobaczmy, to jest tylko tutaj jeden krok i uderzenie bardzo mocne tutaj. No to jest zespół, który zna e, pierwszą ligę zdecydowanie lepiej niż e, dzisiaj gospodarze i tak mi się wydawało, że to będzie ten mecz tak wyglądał, ale uwaga.
Jeszcze mają szansę Zmyłek, gol! A jednak, a jednak kończą, o tym mówiłem, Warchoł, doświadczenie, umiejętność znalezienia się w polu karnym. jeden zero dla Górnika.
Niesamowite, niesamowite, to taka jest piłka, niesprawiedliwa często i myślę, że w tym przypadku tak było. No, gór, górnicy z Łęcznej nie zaprezentowali tutaj wielu sytuacji, nie mieli sytuacji i teraz w końcówce błąd bramkarza, tak mi się wydaje.
To nie jest sobota Beniaminków. Pogoń Siedlce przegrywa swój mecz i Stal Stalowa Wola także bez punktu. Przegrywają piłkarze Stali zero do jednego po golu w doliczonym czasie Warchoła.